Jeśli lubisz jesienne wyprawy w górach, Patach, w Beskidach, lubisz dobre towarzystwo i humor, to z pewnością byłeś ostatnio z nami na rajdzie. Tak, to był rajd październikowy organizowany przez SKPB w Łodzi. Zobaczmy, jak było w tym roku na trasie Wojtka i praktykanta Grześka. A dokładnie byliśmy w miejscu, gdzie widać by było, gdyby nie mgła, trzy, a nawet cztery pasma Beskidów. Naszą mapą jest mapa kompasu. W skali 1 do 50. Widzimy tutaj Kotlinę Żywiecką otoczoną od strony zachodniej Beskidem Śląskim z Bielsko-Białą na północy. Od strony wschodniej i południowo-wschodniej znajduje się Beskid Żywiecki, Beskid Makowski, a od strony północnej widać Beskid Mały. Teraz pora zobaczyć, gdzie i jak wędrowaliśmy. Rejon na wschód od Węgierskiej Górki aż po Pilsko. Z góry wygląda jak łapa niedźwiedzia. Pasemka Przyboru Skały, Abramowa, Prusowa, Suchej Góry to palce naszego niedźwiedzia. Pasmo Lipowskiego, Rysianki i Romanki to głowy śródstopia, a Kością Piętową jest najwyższy szczyt po Babiej Górze, Pilsko. Juszczyna to miejscowość, od której rozpoczęliśmy naszą wyprawę w pierwszym dniu. Żółtym szlakiem na Przybór, który stanowił pierwszy palec wspomnianej już łapy niedźwiedzia. Sam szczyt ominęliśmy od południa, a Juszczynkę od północy. Na Lachowych Mułakach dotarliśmy do niebieskiego szlaku, by po niedługim czasie zatrzymać się w stacji turystycznej Słowianka. Od tej pory szliśmy czerwonym szlakiem GSB, czyli głównym szlakiem beskidzkim, najdłuższym w polskich Beskidach. Trawersując od zachodu Romankę, doszliśmy do Przełęczy Pawlusiej, a już po kilkunastu minutach byliśmy w schronisku na Rysiance. W tym miejscu zakończyliśmy pierwszy dzień wędrówki. Nocleg na Rysiance jest zawsze ekscytujący, choć słynnych widoków porannych nie było ze względu na mgłę i chmury. W drugim dniu zielonym szlakiem schodzimy obok Lipowskiego i Boraczego Wierchu do przełęczy na Hali Boraczej. Po spędzonej długiej tam przerwie czas było iść dalej niebieskim szlakiem w kierunku Suchej Góry, czyli piątego palca niedźwiedzia. Sam szczyt Suchej Góry trawersujemy od wschodu i południa, schodząc do miejscowości Rajcza. Zaraz znaleźliśmy się przy czerwonym szlaku. Na wysokości szczytu Urówka zeszliśmy w kierunku Doliny Danielki. Dawna leśniczówka, a obecnie chałupa chemików, zwana po prostu Danielką. W niedzielę poszliśmy na Muńc, na mapie żółta kreska. I faktycznie była to krecha, czyli nie patrząc na ścieżki, prosto na szczyt. Po dłuższym odpoczynku poszliśmy zielonym szlakiem do Ujsoł, gdzie czekał na nas już autokar.
A nie, to też nie można. No i zeszła do Zawoi. Szła, szła. Zawoja jest taka długa, że po prostu już się wkurwiła na wszystko. Więc stwierdziła, że dla towarzystwa weźmie sobie dziecko. Dziecko jak to dziecko, gdzieś w połowie Zawoi zaczęło ryczeć, że chce lody, że chce do mamy i tak dalej. I w ten sposób zakonnica najpierw jeszcze resztki ludzkich uczuć w niej były, więc pomyślała, że dziecko po prostu nie zadusi, tylko zamęczy. Więc postanowiła je doprowadzić tutaj grzbietem aż przez Pilsko, tutaj. No ale dziecko nie chciało paść, no i gdzieś w tych okolicach, dokładnie archeolodzy nie wiedzą gdzie.
Do tej pory się spierają o to.
Tak, po prostu je zadusiła. Widział to miejscowy gajowy, właśnie z tej ambony historycznej, co mijaliśmy. I kiedyś było takie prawo, jak studiowaliście historię prawa, prawo krzyku. Trzeba było złoczyńcę gonić krzykiem od wsi do wsi, bo inaczej wieś zbiorowo odpowiadała. Więc gajowy zaczął wrzeszczeć i cała wieś tutaj okoliczna zaczęła wrzeszczeć i z krzykiem gonić zgodnie z tam ówczesnym prawem zakonnicę, aż przekazali ją do sąsiedniej wsi. I wzorem bieszczadzkich zwyczajów i bojkowskich stwierdzi, że ona widocznie miała dwie dusze, chrześcijańską i pogańską, więc postanowiono jej po śmierci odciąć głowę i złożyć w nogach, a miejsce pochówku ukryć. To tyle.
Już czas na pożegnanie z latem. Lato już odeszło, zatrzasnęło drzwi za sobą. Taki dzień deszczowy, nie wiesz, co masz zrobić z sobą. Lato już odeszło i zabrało dni słoneczne. Czy ten deszcz nasz
Schronisko na Rysiance to takie miejsce, gdzie ciągle tworzą się legendy. Niewątpliwie następną będzie zorganizowany przez Grześka pokaz kultowego polskiego filmu o Bieszczadach tuż po wojnie, Wilcze Echa.
Że trawa dzisiaj taka mokra. Lato już
Wetlińskiej biegają widać tam jest.
Obywatelu chorąży! Stary przyjechał.
Świeże i czasami od 12.
Jak tam wczorajszy dzień na rajdzie?
Idealnie.
Szefie?
Przewodnik jakiś taki w ogóle od czapy.
Piękne widoki były wczoraj, naprawdę te chmury takie krajobrazowe bardzo.
Mnóstwo panoramek zrobiliśmy wczoraj.
Panoramki jeszcze pokażemy. O, dobrze.
Zaraz pan przewodnik tutaj o.
Tutaj już.
Jak wczorajszy dzień?
Wspaniale, podziwiam widoki.
Będzie dzisiaj tak samo?
Lepiej.
Wszystko w porządku?
Tak piękna pogoda.
A humory?
No, dopisują.
Tylko mnie nie pytaj, jak było wczoraj.
Ala do nas doszła dopiero w nocy z Bartkiem.
No więc fajnie było.
O, zobacz, zanim jak się tylko...
W nocy było fajnie.
O, Wojtek, odwróć się.
Jezu, czekaj.
Liczę na jeszcze więcej błota w dniu dzisiejszym.
Okej.
Patrz, jeden obrót zrobiłeś i już się przejaśniło. Widać wszystko <laughs> jak na dłoni.
Piękne panoramki, proszę, proszę.
Tatry Bielskie, Chocz, Wielki Rozsutec, Mała, Duża Fatra, Góry Choczańskie. Wszystko widać.
W górach jest wszystko, co kocham, i wszystkie wiersze są w bukach. Zawsze kiedy tam wracam, biorą klony mnie za
W drugim dniu zielonym szlakiem schodzimy obok Lipowskiego i Boraczego Wierchu do przełęczy na Hali Boraczej, gdzie w 1925 roku Żydowskie Towarzystwo Sportowe Makabi z Bielska wybudowało schronisko, a po pożarze w 1932 roku odbudowano je w postaci, jakie znamy obecnie. Przepychotka. Tak można nazwać jagodzianki przygotowane w tym schronisku. Pełen smak, ogromna ilość jagód i wybitne ciasto. Jedynie cena nie zachwyca swoim ogromem.
Zawsze kiedy tam wracam, siedzę na ławce z księżycem i szumią brzus kropidła. Dalekie miasta są niczem, ja się tam urodziłem w piśmie, ja wszystko górą zapisałem.
Czyli kubek. No i moja matka coś tam mówiła, że się kubek trzeba rozmrozić takim starym bułkę.
Też oni mieli takie epizody. To dużo ich tam jest.
Myślę, że po prostu z kimś się dogadała z tamtym, tak? Ktoś pisał nawet maila, że jedzie sobie.
Na hali Boraczej Grzesiek zademonstrował nam, jak wygląda produkcja oscypków. Jak widać, mimo wietrznej i pochmurnej pogody, humor nie opuszczał go nawet na chwilę. Dla nas była to świetna zabawa i nawet żartobliwa krytyka prawdziwego górala była ciekawym dodatkiem.
A to mleko.
Trzeba będzie wydoić. Cepry nagrywają, a tutaj wśród was jest paru juhasów. Ja jestem Baca Pietrek i pokażę wam, jak się robi oscypki. Na początek... Gdzie mamy? Na początek trzeba wydoić owieczkę. Gaździnę poproszę. Tutaj doimy. Poproszę odgłosy, dziewczęta. Jak to robi owieczka, no.
Nie, tak musisz Madzia tak rączką, tak wiesz.
B, B, B.
Dobra. Owieczka nam się już nie przyda. Potraktujemy kiedyś. Poproszę watrę.
Nie mam waty.
No gdzie masz watrę? Będziemy watrę rozpalać. Musi być ogień. Poli, widzicie, tak? Dobra. I teraz
Ale nie podpalaj tej miski.
<laughs> to się gotuje.
Zagotuję.
Tu mamy mleko owcze. Tą ferulą. Dawaj z tą ferulą i mieszaj. I tu się nam skrzyp cepry robi. Skrzyp nam się robi. O, byśmy zapomnieli. Trzeba to... Źle wszystko. Trzeba to przez satę przesączyć. Taką lniane płótno, żeby tam nam syf nie powpadał od tej łowcy. Dawaj satę. Maciol.
Tak?
No, tak, tak, tak.
Czy nawet będę? Taka upocona?
No, <laughs> się nie boi. O, widzicie? O, jak przesączyła. No, super, mamy przesączone. Trzymaj tu ten. Dobra, i dawaj tą ferulą. To jest taka długa łycha. My tutaj na Podhalu i gdzie indziej, na przykład tu, <laughs> mamy takie, gdzieś ten. I musimy mieszać, a ja cierpliwości. A weź no trochę dopal jeszcze, bo się nie chce zrobić. I patrzcie, cepry, chodźcie cepry, patrzcie, co się zrobiło? Skrzyp się zrobił. Skrzyp się zrobił. To jest takie o. I ten rosół tak zwany, czyli wodę soloną mocno. Drogą osmozy, tak mi jeden profesor z Krakowa powiedział, drogą osmozy to się trochę wysuszy. Dawaj, o. I to tak se zostawiamy. Polimy, polimy, no. Michał. I to się tak woży, woży, woży. I ta woda solona tak wyciąga z niego, wyciąga. No i mamy suchy, suchy już mamy syr. I teraz tak. Jak chcemy, możemy tak to zostawić i będzie takie mokre, będzie bryndza albo bums. Ale my chcemy trochę więcej dudków od cyprów, więc musimy to w oscypiorkę ścisnąć i kształt wyjdzie.
I se ściskamy. O, i wyszło, widzicie, ładne, <laughs> ładny łoscypek, taki wrzecionowaty, jak widzicie. No dobra, i co? Cepryk. Kupuję ta coś, jak nie to spierdala.
Lato już odeszło i zabrało dni słoneczne. Czy ten deszcz na szlaku, czy ten deszcz trwał będzie wiecznie? Deszcz, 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 deszcz. A ja pogodny i radosny, śmieję się w noc szalonej damie. I chociaż świat jest pełen wody, to mnie to przecież nie załamie. Lato już odeszło, zatrzasnęło drzwi za sobą. Taki dzień deszczowy, nie wiesz, co masz zrobić z sobą. Lato już odeszło i zabrało dni słoneczne. Czy ten deszcz na szlaku, czy ten deszcz trwał będzie wiecznie? Deszcz, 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 deszcz. Lato już odeszło, zatrzasnęło drzwi za sobą. Taki dzień deszczowy, nie wiesz, co masz zrobić z sobą. Lato już odeszło i zabrało dni słoneczne. Czy ten deszcz na szlaku, czy ten deszcz trwał będzie wiecznie? Deszcz, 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 deszcz.
Nasz pokój w Danielce, przytulny i na poddaszu, sprzyjał atmosferze wzajemnych relacji.
Się dziwisz, się dźwiga 20-litrowe odczynniki.
Dawna leśniczówka, a obecnie chałupa chemików zwana po prostu Danielką, była naszym noclegiem w drugim dniu. Tutaj spotkaliśmy się także z pozostałymi trasami. Wspaniała atmosfera tego miejsca przypomina o rzeczach, które się kiedyś tutaj zaczynały i daleko stąd kończyły. Teraz był czas na opowiadania o swoich przeżyciach na trasach i śpiewanie przy ognisku, które wydawałoby się nigdy się nie skończy.
Pozwól odejść już.
Że nie całkiem chciej wierzyć, pozwól odejść już najlepszemu. Żołnierz mieszka w czasie przeszłym, gdy w swojej roli ma. Na mnie już pora nim, słowo za ciasne nim, gest za obszerny nim, karta znaczona. Na mnie już pora nim, słowo za ciasne nim, gest za obszerny nim, karta znaczona nim, zimna koszula obejmie całunem te chwile, co w nas.
Tradycją rajdów SKPB w Łodzi jest zdjęcie wszystkich uczestników rajdów w ostatnim dniu jego trwania z banerem koła. Jak wyszło tym razem, ocencie sami. Maciek starał się, by było jak najlepsze. Padniesz tutaj. Ślisko jest.
O!
Mówiłem.
Nie. To trzeba biec.
O, i już, dawaj, dawaj, dawaj. No i dwa kroki jeszcze. Grzesiek, da ci kijki? O, super.
Nie.
No, bo zamoczysz teraz już sobie, to już idź szybko. Na pewno nie chcesz kijków?
Do środka nie brało, to tylko do Co to tam zmarło?
Kieszeni. Kieszeni.
Gdzie to może? Gdzie zakręć dopiero na górę?
Do szczytu mamy jeszcze kilometr 300 metrów, ale w linii prostej.
Niska będzie, nie gnij.
Oj tak, nie gnieć tego.
Dlaczego?
No bo to będzie paciarka, no.
No.
Cieszysz się, że jesteś na Muńcole?
Cieszę się.
Dlaczego?
Bo jest ładnie i się cieszę, że jestem na rajdzie i w ogóle fajna ekipa. I się cieszę się.
A gdzie jest lepiej, w Pruszkowie czy tutaj?
Nie no wiadomo, tutaj tu są góry, a w Pruszkowie nie ma.
Mhm.
Podobało się, fajnie było.
Fajniej było?
Fajnie.
Pojedziesz jeszcze z nami?
No pierwszy raz jestem, więc chyba pojadę.
To super. Powiedz, podobało ci się z nami?
Tak.
Pojedziesz jeszcze z nami?
Jestem zmęczona niesamowicie, ale
<laughs> To super. Powoli kończy się rajd, ale już niedługo następny. Nam pozostaną miłe wspomnienia i fakt, że żyjesz dłużej niż inni, bo życie składa się z chwil, które trwale zapamiętujemy, a góry przynoszą ich mnóstwo. Żyjmy dłużej, cieszmy się chwilami spędzonymi w Beskidach, Tatrach, Sudetach i wszędzie tam, gdzie zmagamy się sami z grawitacją. Pamiętajmy także, że góry to również towarzysze wędrówki, starzy i nowi znajomi, emocje i przyjaźnie. Bez nich wznoszenie się na szczyty wydaje się tylko sportową konkurencją.